Siema, tu Tomek, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Bayern z Detektorem. Znajdujemy się znów w tym samym miejscu co w ostatnim odcinku. Jestem Wam winien to, bo ostatnio Wam nie powiedziałem, gdzie w ogóle się znajdujemy. Jest to pasmo Spessart w Bawarii i znajdujemy się centralnie w rejonie, w którym kiedyś tam płynęła rzeka według starych map. Także ostatnio wyszły jakieś monety, jedna srebrna. Dzisiaj zobaczymy, co uda się znaleźć. Teren jest obiecujący. Jest to na skraju lasu, kawałek łąki. No i co? Co jeszcze? Zapraszam Was do oglądania. Oczywiście jeśli się Wam podoba, zostawcie jakiś znak po sobie. No i co? Widzimy się przy jakimś pierwszym lepszym albo gorszym dołku.
Pierwszy sygnał wychodzi, nie wiem, czy to jest puszka od kremu, czy są jakieś napisy. Oczyszczę, pokażę wam w domu. Mamy kolejny sygnał, 54, 62. Zobaczymy, może tym razem jakaś monetka. O, jeszcze jest korzenie. Zobaczmy. Jeszcze głębiej. Aha. Znowu żelastwo. Chociaż kawałek jakiegoś żelastwa. Słoneczko wyszło, ale jest tak zimny wiatr, że troszkę ciężko się idzie, oczy łzawią. W takiej okolicy jesteśmy. Tu kawałek łąki, las. Jakiś słaby, wariujący sygnał. Spróbujemy wykopać. O, coś małego, ale wydaje mi się, że łuska.
Mhm. Oho. Jest monetka. Pierwsza. Jak zwykle straszne błotko. O, jakiś wycieruszek. Jakiś wycieruszek. No nic. No ale jest pierwsza krągłość, także super. Na podsumowaniu postaram się oczyścić i wam pokażę. Także no, oby tak dalej. Lecimy dalej. Jest mocny sygnał, 85. Zobaczymy. Kopiemy coś małego, z tego co mi się wydaje. Ale zaraz się przekonamy. Zlokalizuję to pinpointerem. Może to być też kabzel. Aha, małe. Kawałek drutu. Tam w tej dolinie, jak wam wspominałem na wstępie, kiedyś na starych mapach płynęła rzeka. Tutaj ostatnio właśnie chodziłem też. Wtedy co wyszło to srebro. Jeszcze dokładnie tutaj sprawdzę ten teren. Jak coś wyjdzie, dam wam znać. Tutaj mam jakiś dziwny mały sygnał. Różne częstotliwości. Zobaczymy, kopiemy na żywo. Wydaje się, że coś małego, ale sprawdzimy to razem. Coś tutaj w tej bryłce. Mhm.
Tak jak myślałem, aluminium. Jest tu tego pełno. No ale to jest nieodłączna część tego hobby. Także, no niestety. Lecimy dalej. Kopałem właśnie tutaj pod lasem sygnał i już widzę, że jest jakaś krągłość. O, dokładnie tutaj. Nie wiem, czy ją widzicie. Wyłączę pinpointer. Zobaczymy. Był sygnał 85. Także znowu jest błotko. Ciężko cokolwiek rozpoznać. Ale już wam pokazuję. O, 50 feningów. To było chyba z aluminium, nie wiem, to raczej nie jest srebro. Także tak to wygląda. Super. Lecimy dalej. Na podsumowaniu wam może trochę bardziej doczyszczę, bo jest błoto, ale widać. Moment, może jeszcze rocznik zobaczę. 1920 któryś. Kopałem już sygnał. Widzicie, że jest to 79,80. I a propos tych sygnałów, kilka osób, które nie zajmują się, po prostu nie pasjonują się tym, pytało mnie, co oznaczają te sygnały. Po prostu tak pokrótce, to im większa przewodność metalu, tym lepszy sygnał. To też w zależności od programu w danym detektorze. Na tym programie, w tym detektorze po prostu do 30 to jest żelazo. Mam je wyeliminowane, <laughs> sorry. Także w ogóle mi detektor na to nie reaguje. A 50-60 to jest na przykład miedziana moneta, 80-85 aluminium albo srebro. Także pokrótce tak to wygląda. Oczywiście wszystko można sobie dowolnie ustawić w zależności od detektora. Tutaj mieliśmy sygnał 80. No ja przypuszczam, że to będzie aluminium, ale zobaczmy. Gdzieś tutaj w tej bryłce. Aha. Oho.
Na pierwszy rzut oka wygląda jak jakaś kula muszkietowa, ale tu coś wystaje. Tak jakby jakiś stary pocisk. No nie wiem. Jeśli macie jakieś propozycje, co to może być, to dajcie znać w komentarzu. Lecimy dalej. Tutaj nie wiem, czy będziecie widzieć. Tutaj biegnie właśnie wzdłuż wyschnięte koryto rzeki. Oj, tutaj właśnie szukam. No zobaczymy. Jeszcze chwilę pochodzę i trzeba będzie się zbierać. Pogoda jest fajna, jest trochę mroźno, ale strasznie, strasznie zimny wiatr wieje. Pomimo że słońce świeci, no to czuć trochę zimno, ale no nie ma złej pogody, są tylko złe ubrania. Mam teraz sygnał 82. Zobaczymy, co to będzie. Wykopiemy sobie. Obstawiam kapsel, ale grunt to się miło zaskoczyć. Zobaczmy. Aha. Już to widzę. Łuska. Na łuskach, tak jak mówiłem, nie bardzo się znam, ale tutaj widzę RWS 57JS. Także 8 razy 5 7JS. Także takie coś zabieramy. No i mamy jakiś sygnał na wierzchu. Akurat wykopiemy go na żywo.
Wydaje się, że jakaś łuska, ale zobaczymy. No gdzie jesteś? Mhm. Oho, jest łuska. Tak jak myślałem. No nic, lecimy dalej. Dołek. Ja już widzę tą krągłość. Nie wiem, czy wy widzicie, gdzie ona była. O, tu jest. Kolejne 50 feningów. Który rocznik tym razem? 1921. Jak na aluminium. Bardzo ładny stan. Także tak to wygląda. Już druga ta sama moneta dzisiaj leci do pudełka. Także fajnie. Dwie monetki już. Lecimy dalej. Powoli będziemy już kończyć. Już wracam do domu. Tu mam taki słaby sygnał. Strasznie mały. Kopiemy na żywo. Zobaczymy, co to może być. Coś malutkiego chyba. Wyszło. Oho. Ha. Moneta. Zobaczmy. Czy guzik. O, jakiś guzik. O, guzika dawno nie było.
Chyba nic. Nic chyba tu na nim nie ma. No ale zobaczymy, oczyszczę. Tak jakby jakieś srebro przebijało, no ale nie jestem pewien. Super. Już myślałem, że moneta. No to widzimy się. Może dalej jeszcze coś znajdziemy. No i kolejny dołek. Wyszło coś ciekawego. Sam nie wiem, co to może być. Czekajcie, oczyszczę. Strasznie drobny sygnał. Lore. Jakaś zakrętka od czegoś. Lochse. Ciekawe. Wygląda na bardzo stare. No nic, bierzemy, lecimy dalej. Ostatni sygnał na żywo. Zobaczymy, co to może być. 82. Zobaczymy. Ops. Oho. O. A już myślałem, że jakaś odznaka. Ale to kawałek blaszki. Także widzimy się już na podsumowaniu. Powoli już będę się zbierał do auta. No i słuchajcie, człowiek chce wracać do domu, a tu cały czas sygnały, no grzech nie wykopać. No i zobaczcie. Nie wiem, czy widzicie, ja już to widzę. Jest. Co to za monetka? Jest złoto Weimaru. 1924 rok. Rentenpfennig. Aj, super. No nic, teraz już naprawdę zwijam detektor i pora wracać, bo tak to nigdy nie wrócę. Widzimy się już na podsumowaniu.
No to już na dzisiaj koniec moich poszukiwań. Warunki są jakie są. Jest w miarę sucho, ale ziemia jest mokra i ciężko się troszkę chodziło, ale poza tym wypad można zaliczyć do udanych. Wpadło kilka monet. Zresztą zaraz wam wszystko pokażę. Ile chodziłem? Gdzieś około 2 godzin. Także jest, można powiedzieć, że super. A tutaj teraz wam pokazuję, co dzisiaj znalazłem. Jak widzicie, tutaj troszkę śmieci. To mi się wydaje, że jest opakowanie po jakimś kremie albo po tytoniu. Jakaś przywieszka, kapsel, kilka łusek. No tutaj mój pierwszy ołowiany żołnierzyk, bez głowy. Oczywiście. I to jest ciekawe. Nie wiem, co to jest, ale wygląda mi to na jakąś zakrętkę, może od jakiegoś perfumu starego. Nie wiem, zobaczymy. No i tutaj jeszcze wam pokażę monety. Kilka ich jest. Wpadł też guzik. Proszę bardzo. 50 feningów. Tutaj bliźniak tak samo. Jakiś guzik. Przebija na nim srebro, ale raczej srebrny nie jest. Tutaj wycieruszek. Chyba 10 feningów z kajzerowskich Niemiec, z cesarskich Niemiec. I tutaj jeszcze złoto Weimaru. 5 feningów. Nie wiem, czy będziecie widzieć. O, tak to wygląda. Także w miarę udany wypad. I dziękuję, że byliście do końca. Zapraszam Was do subskrypcji, jeśli się podobało. No i widzimy się na następnym wypadzie. Cześć.